Dobra, zostawmy mordercze wydmy za sobą.
Czy już mówiłem, że jest gorąco?
Tak.
Zmieńmy samochód, w którym się skończy dopalacz.
Zmieńmy samochód na ten z kierowanymi rakietami. Preferuję.
Zwolny.
Sam mówiłeś, że nie jest wiele wolniejszy od tego.
Tak, nie jest wiele wolniejszy od tego, jeżeli się mu odpali dopalacz.
Ale dopalacz na dłużej starcza, tfu, tfu. I łatwiej przejeżdża.
Przez co? Jest cięższy i mniej skrętny jeszcze bardziej.
Tak, ale tych mośków łatwiej przejeżdża.
Te mośki i tak się same rozwalają na widok naszego zderzaka, no kurde.
Nie zawsze. Tym łatwiej jest pominąć.
Jakbyśmy chcieli walczyć z tymi, z lancerami, to wtedy faktycznie by wypadało zmienić się po prostu też na lancera i mieć to gdzieś, ale ponieważ chcemy po prostu szybko się dostać na miejsce. Chyba. Tak.
Zależy, gdzie jest nasze docelowe miejsce. Oj, na końcu.
Na końcu trasy.
Orwell.
What a relaxing little drive.
Ta.
Okay, it got entertaining now.
Tak. Lancer. <laughs>
Wyprzedzanie bez sygnałów, trzeba ich rozwalić i widzę takie kule energii za nami lecące.
No. Nie chcę nic mówić, ale mamy teraz nie dość, że żółte światła, to jeszcze na dodatek białą gwiazdkę na przedzie samochodu.
Niektórzy mówią, że... Ale ogólnie zauważ, że niektórzy ludzie mówią, że policja jest przesadzona. A to co ty gościu to w ciebie walić tego, z ciała plazmowego w momencie, kiedy ich wyprzedzisz. No kurde mol! To jest przesada.
Och, wel. Mówisz, że działo plazmowe za przekroczenie prędkości to za wiele.
Podejrzewam, że... Wow! Ty, to było niezłe.
Tak.
Podejrzewam...
A propos tak za mało skrętne, ta?
Właśnie to jest za bardzo skrętne.
No właśnie.
Szczególnie, jeżeli się kończy właśnie dopalacz, no wtedy się dzieje magia.
I teraz przypominajmy sobie stopniowo, może jak się dostać tam za drugą stronę tego mostu cholernego. Czy my po prostu musimy inne questy wpierw załatwić?
Musimy załatwić... Tak.
Damn it. Damn it. Damn new system questowania w grze. Nie wiedziałam, jak to powiedzieć po angielsku.
Pip, pip. Wysiadka, idziemy pogadać.
Na temat detonatora. Detonatora. O.
You're here. This is the detonator. Time to take the fight to Atlas. I'll monitor your progress and provide support from here.
Code check. Detonator check. Armory, here I come. Bridging the gap.
Och, wel.
Activate the energy bridge to reach the armory. O. Knoxed out. Find communications from General Knox. Czyli teraz dopiero mamy możliwość powrotu.
Dlaczego dostajemy questy, których nie możemy wykonać, bo nie możemy się dostać na miejsce?
You can go.
To jest nie w porządku. O, nie. Nie ma tu nic.
Nic?
Uuu. Poraziłam trochę elektrycznością słup.
Jest. Drifter Lifter. Kill Skyscraper.
Ja mam czerwony ten.
No, ja miałem Kill Skyscraper. I teraz mamy tego questa.
Ja mam cały czas czerwony...
Widzisz tego questa, którego teraz mam?
Czerwony. Tak, widzę, widzę, ale co nie zmienia tego, że ja miałam tam czerwone.
No. Trolololo.
Gra mnie troluje, składam reklamację, gra mnie troluje, nie zgadzam się.
No, wiesz co mi Claptrap powiedział, wiesz, że ten coś nie... Dobra, zobaczmy przy okazji, czy Markus coś dla nas ma. Wiesz, tutaj możliwe, że coś tak jest. Takiego też można było zagadnąć, ale... Tak. Nie. <laughs> Never mind.
Okej.
<laughs>
A Lucky jest tam, tak?
Tak. Here, have a push. Oh, never mind. Aha, still faster.
Na piechotę nie dorównujesz mi.
Zaciąłem się właśnie na kole i nie mogę się ruszyć. No, do tyłu mogę.
Lucky też, znaczy nie Lucky, tylko... <sighs> Scooter.
Scooter. Scooter. Lucky to jest ten, który dostał kulkę. Od Scootera.
Tak. Lucky przestał być Lucky.
Tak, unlucky. Stop being lucky, started being dead. Dobra,
Yep.
gdzie była ta Moxxi?
Co?
Deep Fathoms, nie?
Moxxi była coś tam Red Lantern, what bla bla bla.
Tak, ale to było na terenie Deep Fathoms, prawda?
Chyba tak.
No to z tego lecimy na Deep Fathoms.
Ale ogona nie dam sobie za to uciąć. Okej. Ty!
Ja?
Moxxi's Underdome Riot. Mamy na zderzaku.
Mi się bardziej podoba to, co jest przed nami na górze. For rent, Mad Scientist
Tak, tak.
Laboratory.
Nawiązania do poprzednich DLC-ków.
Powstały DLC.
Whee! O, o!
Ups.
<laughs>
Ech, więcej szczęścia niż rozumu.
Nie, po prostu zapomniałem, że jestem aż tak zarąbiście szybki, że ta zarąbistość mnie przerosła. Ale tylko na chwilkę.
Ta.
Ale tylko na chwilkę.
Uważaj, bo jeszcze ktoś ci uwierzy.
Faktycznie muszę być bardzo ostrożny. Może następnym muszę to... <laughs> Co powiedział? Coś odnośnie stopen.
Tak.
I w tym momencie go rozjechał.
Tak.
Oh, ain't that a shame.
No cóż, bywa.
Zatrzymaj się do kontroli.
<laughs> No.
Kontrolę pojazdów mam w tym momencie na przedniej masce. Jechałem dość szybko, żeby ciebie rozjechać. To jest cała kontrola, jaka jest mi potrzebna.
Och well.
Teatr Crimson Twilight. Sorry. To mój mózg stwierdził, że jednak coś mi to się nie podoba.
No problem. Mojemu mózgowi wiele rzeczy się dzisiaj nie podoba.
Logical systems failure. Musimy ogólnie do niego zadzwonić, bo podejrzewam, że jest na wczasach.
Mój mózg był na tyle wredny, że wyjechał na wczasy i nie raczył mi dać numeru.
Tak. Dobrze, dobrze, że nie dał ci, wiesz, 2 weeks notice, nie?
Mhm.
Rezygnacja.
Oj, jak tak dalej pójdzie, to naprawdę prześle mi rezygnację.
I haven't got a brain, and soon neither will you.
Yep. Nie Scarecrow, tylko jak on tam był?
Fiddlesticks.
Właśnie. Piss off.
This is the Nope Bridge of the Nope State. In the land of we're not going through here. Mapa, mapa, mapa.
Wcześniej jest zjazd i my tym zjazdem musimy zjechać.
Tak.
Zgodnie z nazwą. Zjazd. <laughs> Szkoda, że nie ma tutaj koloru pomarańczowego dla wózka.
Jest pomarańczowy.
Pomarańczowy jest?
Jest. Możemy wziąć razem.
Ja tam nie widziałam pomarańczowego, ale może ja jestem daltonistką.
Jest, jest. O, jednak.
Czy to jest pomarańczowy taki fajny pomarańczowy jaskrawy jak pomarańcza, czy to jest taki pomarańczowy badziewny?
Nie wiem, jak oceniasz pomarańczowy badziewny, więc niestety byłem się nie jestem w stanie powiedzieć.
No fajny to jest pomarańcza, a badziewny to jest...
Skocznia! Wiesz, co to oznacza?
Będziemy latać.
Wiha!
Zastanawiam się, czy dalszy byłby ten lot, gdybyś trzymał cały czas dopalacz.
Nie mam zielonego pojęcia, możemy sprawdzić. Ale wiesz, też nie podjechałem pod dobrym kątem i nie miałem pełnego rozpędu, ale ogólnie...
No, ale tutaj też ciężko o pełny rozpęd. Niestety polowanie na cheetah po tym wózku jest...
<laughs> Właśnie go wywróciłaś.
Okej.
Coś chciałaś powiedzieć?
Okej, jestem zaskoczona swoimi możliwościami. Dobra, jak mój mózg wyjeżdża na wakacje, nie dając mi o tym znać, zdecydowanie lepiej idzie mi celowanie z tego działka. Jestem pod wrażeniem.
Chrup, chrup. No chrup mówię.
Już.
Właśnie. Uhu, uhu, uhu.
Ta, widzę, że jeździsz tak jak ja niedawno. Tylko że ja się tak rozbijałam tym monsterem.
Jesteś nice. No ja już muszę mieć troszkę szybszy pojazd, żeby móc tak się rozbijać.
I wystarczy jakikolwiek pojazd, żebym się tak rozbijała.
Nie no, jakbyś tak dała radę zrobić lancerem, żeby stracić panowanie nad pojazdem, to naprawdę byłbym już
Ale przecież ja niejednokrotnie straciłam już przecież panowanie nad Lancerem, dlatego ja nie prowadzę tutaj żadnych pojazdów najczęściej.
astonished. Żeby wykoleić lancera, to naprawdę... Nie, ja...
Udało mi się to.
Okej, wierzę na słowo w sumie. Zapominam, z kim gadam.
No więc właśnie.
Au. Oh, screw that crap. Dajesz mi rewolwer. No. Celowałem tego się ze snajperki, ale stwierdziłem, że za bardzo się ruszał i po prostu zacząłem go łoić z rewolweru.
W ogóle zastanawia mnie tylko, po grzyba oni się tutaj tak okopali. To nie jest ich miejscówka.
Nie wiem. No ja wiem, to jest blisko Moxie.
Aha.
You need something, sweetie?
Moxie rzadko sprząta z tego, co widzę.
Tak. Thrown for a loop. Loop the loop.
Zapętl pętlę?
Loop across the curves.
Loop the loop.
Tak.
Stunt show, vehicle stunt show, super.
Jest coś nowego w sklepach ciekawego. O, pistolecik. Bring the heat! Nawet niezły, ale co go wezmę? Czemu nie?
If you need any of my services, you know where to find me.
Give me that.
Hello again, stranger.
Is your D?
Nie. Sprzedaję.
Ja badam niesamowite właściwości tego klawisza E. D.
Czy to jest otwieralne?
Zgadnij, co noszę w swoim plecaku, o czym zapomniałam.
Drugie śniadanie.
Nie. Backpack SDU.
Bye-bye, my beautiful
A kiedy myśmy tego klaptrapa ocalili?
No, poprzednia sesja nagrywania i gdzieś jakoś jej początek chyba. Nie no.
Czyli dawno temu.
You need me today, sweet lips?
Środek. Środek mniej więcej, czyli jakieś 3 odcinki temu.
Mimo wszystko, dawno temu.
Tak. Good job. Aż sprawdziłem z tego wszystkiego, czy nie jestem lepszy, że tak powiem, w sensie, czy nie. Też nie mam dalej tego Backpack SDU, ale na szczęście okazało się, że ja już go użyłem. Więc tymczasowo...
Ty zwykle nie masz w tej materii opóźnień najczęściej.
Nie, ale wiesz, to byłby kolejny powód, że zacząć tracić wiarę w siebie.
Ja nie tracę wiary w siebie, bo dla mnie to jest norma, że zapominam użyć Backpack SDU.
No właśnie dla mnie nie jest. Widzisz, tutaj jest ta subtelna różnica. Dobra, teraz mamy lupnąć lupa.
Tak.
Lumpa. Whatever.
Loop the loop.
Bierzemy więc Racera znowu.
Ja opróżnię te piękne skrzyneczki, które tylko i wyłącznie czekają na to, aż ktoś do nich zajrzy. My.
Pomarańczowym. Kolochu piasku. Wygląda jak taki straczko pomarańczowy.
To jest... No właśnie, to nie jest ładny pomarańczowy.
To jest pomarańczowy typu Morela, taki cielisty.
To jest...
Rzekłbym nawet.
Morela tak, cielisty nie, ale morela, morela. To nie jest pomarańcza, to jest morela.
No.
Ugly piece of crap, mówiąc krótko.
O, patrz, coś wybuchło nas za plecami.
Tak. Tak, mina.
Na szczęście jesteśmy tacy szybcy, że ją przegoniliśmy. <laughs>
Ta.
Derp. Czy to się wyłącza? Moment. Włączowej.
Tak, dymimy. Nic nie widzę.
Ja widzę. Dym.
Ja poza dymem nic nie widzę.
Ha! A. Serio? Widzisz to, co się właśnie dzieje?
Ta.
Nie mów się, że od przodu jest to samo. D.
No tu akurat to twoje zdolności prowadzenia pojazdów zawiodły.
No, tutaj niestety jest twarde powietrze.
No widzisz, niektórzy mają twardą wodę w mieszkaniu, my mamy twarde powietrze w grze.
No, dobra, ja tam lecę chyba tam coś na dole trzeba zrobić. Tak, tam trzeba coś na dole zrobić. Uiha.
Ach, połamałem sobie nogi z jednym zamachem. Ach, czekaj, nie, to Pandora, tutaj nie ma grawitacji. No, jest słabsza.
A rzeczywiście, teraz się coś tam uruchomiło i teraz chyba te tłoki będą działać.
Most likely.
A ja tam widzę, że się świeci.
Aha!
No oczywiście, że tak. Proszę bardzo, jest most.
Here come the tłok.
Jest nawet most. Ale na co ci ten tłok? Tym tłokiem nigdzie nie dojedziesz.
Z tego taka pewna?
Hey, so I guess I was wrong. I thought you were going to be cool and help me get out of here.
Przestał mi gadać.
Admirał zrobił mu francuskiego tosta z gumy i tego. Z gumy i starej skarpety.
No ja niestety miałam kolejny raz tego buga, który sprawia, że... Chcesz sobie posłuchać, co mówi postać?
Nic nie słychać, tak.
LOL nope. Chcesz sobie poczytać? LOL nope.
Ogólnie ja właśnie dojechałem tym tłokiem do miejsca, gdzie były dwie skrzynki.
Naiwni ludzie. Jak miło.
That enthusiasm.
Zobaczę, czy ten nasz obrzydliwy pojazd da radę teraz wyjechać.
Nope. Obstałem, że nie.
Oczywiście, że nie. Co ciekawe, wydaje się cały czas zahaczać prawym błotnikiem.
No, zahaczę tym, co pierwsze próbuję przekroczyć, nie? A ja tutaj sobie drałuję.
Ale przejazd jest na tyle szeroki, że dałby spokojnie radę przejechać to nie.
No mogli chociaż zrobić właśnie ten węższy przejazd, żeby to było widać, że nie przejedziesz, a nie ha, ha! Niewidzialny Gandalf.
Tak, you cannot pass. Chodź na górę z powrotem. Chyba że ja mam zastartować przejście.
Moment, strzelam do miny. O, w sumie zrób to. Szybko.
Specjalista. Tak, nie mogę, bo leżysz. Coś ty zrobił.
Strzelałem do miny, myślałem, że stoję dostatecznie daleko. Oh well, teraz odpadł.
Okej.
Łe, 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 łe. Dyp, dyp, dyp.
Snajper w każdym razie... Tfu, nie snajper, co ja gadam. Saper z ciebie taki jak z koziej... No.
Detonuję te ładunki, pozostałem za blisko. <laughs>
Mimo wszystko.
General Knoxx update here.
No dzięki, znowu dostałam rakietą w twarz.
I've just arrived on Pandora and have been investigating where Commandant Steele failed. I mean, other than Impaled by a plate of calamari. Admiral, I expect orders my
Nie, nie będziesz mi tutaj bzyczyć, kobito.
I'll reply when I receive them.
I nie kop mnie, nie życzę sobie tego.
General Alfonso Knox, out.
Powiedziałam coś na temat kopania Ceresia.
Zasłania mi... Staty broni zasłaniały mi ten, zasłaniały mi przeciwnika, nie?
To jest przeciwniczka.
Przeciwniczkę, tak. Gonią! Bloodwing, dobrze.
<laughs> Bloodwing ma problem.
Z tego nie wiem, suki? Te.
Oh yeah, she's dead.
Ktoś tu się sypnął.
Troszeczkę.
No, tylko troszeczkę.
<laughs>
Dalej ją powyginało mnie. Wygląda jakby ten, jakby... Nie, wiesz co, w sumie? Nie, jak to wygląda, nieważne. Mangled as hell.
Yoga w jakimś bardzo dziwnym wykonaniu.
O, ta z kolei ma złamaną rękę. <laughs> Haha, ta to faktycznie yoga, no to była taka...
Tak, yoga. Bardzo, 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 bardzo chciała obejrzeć swój zad.
Albo takie let me show you my moves. Wręcz.
<laughs> No.
Okej. Hello.
Błagam, inny kolor niż pomarańczowy był brzydki jak noc.
Dobra, sraczkowaty był kaszaniasty. Teraz sprawdźmy... Różowy! Nie, dobra, żółty. O, nawet nieźle wygląda.
No, powiedzmy, że znośny. Daje się na niego patrzeć bez wypalania oczu. Panie Drifter, nie drażnij mnie pan.
Właśnie przejechaliśmy bardzo blisko miny i ona się nie zdetonowała. A wiesz co, ponieważ mam tutaj driftery, to może faktycznie zmienię pojazd na Monstera. Albo lepiej, na Lancera.
No, tym bardziej, że tym... Nie, na Monstera niż na Lancera, bo Monster ma kierowane te rakiety, a...
To pojedźmy no w pojazdy, come on.
Byłaś, dziewczyno. Wiem, że ci się wygodnie siedzi, ale rusz dupsko. Leniwe babsko.
Fajnie wygląda niebieski Lancer.
You sure?
Ej no, leć po Monstera.
On nie jest niebieski, on jest żółty. Nie widzisz, że jest żółty?
To czemu sobie, że był niebieski, a wyszedł żółty? Ale przecież mam boki tutaj niebieskie. Tutaj ma żółte.
Nie.
Czekaj, wezmę sobie taką bluzę.
Cały jest żółty.
Wezmę sobie taką bluzę, że to jest słońce, światło. Słońce. No faktycznie, to nie jest cały żółty, jest głównie szary. Nie, to jest niebieski, bo on ma niebieskie niebieskie kamo. Żółty.
Jak dla mnie to...
Co myśli niebieski? Nie. What the hell?
<laughs> No żółty spawnujesz.
To jak wygląda niebieski do ciężkiej cholery? Tak samo!
<laughs> Nie ma różnicy. Lol.
I am very disappointed.
Boże, ale ten drifter na nas szarżuje. Mówisz, że Xena, wojownicza księżniczka, tak?
Połączona z Ahmedem martwym terrorystą.
Dlaczego ty strzelasz w tej chwili?
Min. Mówiłem ci, że nie lubię min, prawda?
Teraz w odpowiedniej odległości, tak?
Tak, to jest cholernie dużo odległości.
Przezornie.
A czekaj, bo tu my tu mamy parę rzeczy do załatwienia.
No póki co radośnie strzelaliśmy do drifterów i min.
To miejsce jak się nazywa w ogóle?
Oła.
Road's End, no.
Road's End. <laughs> Koniec drogi.
W Sunken Sea mamy tego Skyscrapera w ogóle do zabicia, nie? No i trzeba się później cofnąć jeszcze.
<laughs> Mapa mi się zbugowała.
Dobra, thrown for a loop.
Never mind. I o co chodzi z tym loop the loop? Pewnie mamy gdzieś przeskoczyć, do czego będziemy potrzebować racera oczywiście.
Tak. Czy nie, niekoniecznie Racera. Monsterem chyba też odbiera da radę, ale nie jestem pewien.
To gdzie jest ten loop the loop? Aha, tam. No ja sobie obejrzę nasz cel.
No to jest ta rampa. Już raz na niej próbowałem coś zrobić, pamiętasz? To na pewno dobrze pamiętam. Dobra, w momencie, bo nas driftery strzelają.
A to... O, rozdzielamy porówno, tak? O, złożył się.
Drugi już też. Teraz trzeci. I czwarty.
O. Tak. Mamy wzięcie.
Ale mam też dużą porcję ołowiu do rozdania. Ołowiu, no, energii. No dobra, tym to na pewno tego nie dam rady zrobić. Nie ma tutaj nawet co mówić.
Oh yeah.
<laughs> Idealny pojazd na, wiesz, taki do terenu bardzo pasujący, bo to jest teren tych bandytów w dalszym ciągu, nie?
Tak. Się bardzo pięknie wkomponowałam.
No?
W dach.
Dobra, czekaj. Już chciałem się zadrwić, ale stwierdziłem, że cholera, a może mi pójdzie jeszcze gorzej. Dobra, jazda. Woohoo! That was fun. I wanna do it again.
Opuszczamy stanowisko.
Obiłem się o ciebie.
I też utknąłeś.
No, zatrzymałem się na tobie. A później spadłem w dół i zaklinowałem się na tym.
Całe szczęście jest tutaj chyba stacja pojazdów.
Tak jest. Dobrze, że twórcy gry o tym pomyśleli.
Ta.